Siemaneczko, z tej strony Andzio, a w tym odcinku zgłębię trochę mniej popularny temat z kategorii polskiego rynku, a konkretniej light novelki i to, jak ten rynek się rozwijał, jak on był budowany i to, dlaczego w aktualnym momencie jest on dosłownie martwy. Same light novelki to, jak ktoś nie wie, są takie luźniej napisane książki, jak sama nazwa sugeruje, które po prostu w Japonii zazwyczaj miały po prostu sygnifikowały się tym, że zamiast napisane w kanji, dużo częściej były pisane w hiraganie, czyli w tym bardziej uproszczonym piśmie. I często są one adaptowane później właśnie na mangi czy na anime. Po prostu są popularne tam wśród młodzieży i młodych dorosłych tej tak zwanej grupy, czyli trochę starzej niż to w początku było planowane. Same nowelki na rynku polskim mamy od około 10 lat dopiero, ponieważ no, można nazwać, tam było to All You Need Is Kill, ale to było wydane jako książka i w ogóle przez wydawnictwo książkowe, ale taką prawdziwą pierwszą light novelką było SAO. Właśnie a propos, będę dzisiaj dość mocno bazował ten filmik na stronie Polskie Light Novel, którą wygrzebałem w odmętach internetu, ale tak samo jak nowelki w Polsce jest nieruszana od 4 lat, więc no, dużo to mówi. Kotori w 14 roku powiedziało, że to jest ta pora, żeby wprowadzić też nowelki na polski rynek, skoro już mangi są. I to oni początkowo byli najbardziej z tego znani, wydając takie serie od razu jak Overlord czy również Durarare. Jednak potem paru innych graczy się wzięło do wyścigu, między innymi Waneko czy Studio JG, które zaczęło po prostu masowo wydawać pełno serii, tak? Gdzie mamy serię w 2020 roku mieliśmy takich bardziej popularnych Fate'a między innymi, mieliśmy No Game No Life, potem ReZero zapowiedziało Waneko, Toradorę słynną już Studio JG, no i tą Zerową Marię z kategorii takich dobrych w miarę nowelek, które nie były jedną-dwutomówkami. Jednak potem się trend zaczął powoli spowalniać, co sprawiało, że już od dobrych chyba 6-7 lat żadnej zapowiedzi nowej nie mieliśmy, nie licząc tych idiotycznych nowelkowych dopowiastek do serii typu Tokyo Ghoul, czy potem już dosłownie do wszystkiego, do Spy Family, do Naruto, do... To jest akurat chyba historia cała, ale to JP, nie wiem, czy oni też to wydawali strasznie wolno. I właśnie najgorsze jest to, że kiedy wydawnictwa zaczęły ogarniać, że trochę nie tędy droga i nie jest to zbyt mocno opłacalne w sprzedaży, nikt tego nie kupuje, a ciężko nam to robić kuźwa w 2 miesiące, no bo jednak musisz tłumaczyć w przeliczeniu na japońskie znaki jakieś 400 stron książki przełożyć, nie? Bez obrazków, bez niczego. To jest jednak dosyć trudniejsze niż po prostu przełożenie mangi. Dlatego powoli te czasy się wydłużały i wydłużały i wydłużały, aż w końcu mamy już takie wręcz symboliczne przykłady, jak Toradorę nowelkę, nowelki, nieważne, gdzie pomiędzy chyba drugim a trzecim tomem były 3 lata, I od tego 2020 roku, kiedy wyszedł tom trzeci, dalej się czwartego nie doczekaliśmy. Informacji brak, nic nie wiadomo. Po prostu zaginęła ta nowelka w odmętach czasu. Najbardziej się oczywiście chyba wrąbało Kotori, które zapowiedziało jeszcze potem spin-off do Sao z Progressivem. I tak to ciągnie powoli, wydając co roku chyba teraz tomik Sao wychodzi i Overlorda. Durarara chyba dokończyli, bo to jest seria skończona. Jednak też chciałem trochę najbardziej się skupić na przykładzie ReZero, wydawanego przez Waneko, ponieważ no Waneko najbardziej tutaj przerąbało, że tak to się wyrażę, ponieważ <clears throat> nie dość, że dość szybko się rzucili na tą serię, która była wtedy popularna i w ogóle super, myśleli, ale będzie sprzedaż, ale będzie wszystko, to się dość szybko skapnęli, że wleźli w niezłe błoto, ponieważ ReZero Kara Hajimeru ciągnie się i ciągnie się i ciągnie się i dalej te tomy wychodzą dość często. W Japonii jesteśmy już na tomie 40, a żeby pokazać, mamy tutaj wiki ReZero. Aktualnie zaczęliśmy ark 9 w nowelce, ale jest już ark 10 zapowiedziany, jest zapowiedziany ark 11 i dopiero ark 12 będzie finałowym. No i sobie można myśleć, dobra, no to ile to ma? 4, 3, 4 tomiki, ma taki jeden ark, no to co, to szybko pójdzie. No tutaj na przykład ósmy ark faktycznie miał 5 tomów, ale zapytacie, ile ark siódmy miał tomów? No miał ich kuźwa 8. A znając pana Teppeja, o ile dobrze pamiętam, Tappeja Nagatsukiego, to ark finałowy może mieć i 12 tomów, więc ReZero na spokojnie może lecieć po 60-70 tomów. I to jest sytuacja po prostu straszna dla wydawnictwa, bo w tym momencie oni wiedzą, że to się sprzedaje słabo, będzie się sprzedawać się coraz słabiej, wiedzą, że trzeba, no wiem, co najmniej 2 razy więcej czasu poświęcić na taką nowelkę i tłumacz prawdopodobnie, nie mam pojęcia, jak oni to robili, musi być utrzymany ten sam przez te lata, bo to są nazwy własne, nie nazwy własne, imiona, jakieś powiedzonka, ten idiotyczny tekst jak Garfield, nie wiem, czy ktoś czytał, Garfield mówi tym, kurczę, swoim zwierzęcym językiem i to no, jest dość specyficzne, to oni wiedzą, że wydawnictwa aktualnie w Polsce się już tak zobowiązały po tych pierwszych latach, że każdą serię wydają do końca. Nie mogą po prostu powiedzieć, że ją zatrzymują. Dlatego powoli, powoli, coraz wolniej spowalniają to, jak to jest wydawane, tak? Widzimy to w przypadku nowelki Toradory i widzimy to też w przypadku nowelki ReZero, gdzie tomik 32, czyli przedostatni tomik arku właśnie tego, siódmego, wyszedł w Polsce w maju albo w kwietniu tego roku, nie pamiętam. No i Waneko zapowiedziało niedawno, kiedy wyjdzie tom 33, kuźwa w lutym.
No tak, a pamiętajcie, że jesteśmy 10 tomów do tyłu. I pamiętajmy, że cały czas w dosyć szybkim tempie te nowe tomy ReZero są produkowane wręcz taśmowo w tej Japonii, ponieważ to jest jeszcze bardziej skomplikowane, bo to jest nowelka na podstawie web nowelki, która też jest dość popularną rzeczą w Japonii, że po prostu coś takiego jak Wattpad, no. Trochę dobra, trochę obrażam nowelki webowe, ale mam na myśli po prostu, że dość jest to produkowane mechanicznie wręcz. Też historia jak na razie moim zdaniem nie słabnie, ale to nie jest istotne. Kolejną ciekawostką w wypadku ReZero, że większość rynków nieazjatyckich się od tego odbija. Dosłownie ten fenomen light novelek długich, no bo te krótkie to tak, no Mushoku Tensei 20 tomów skończona seria, sprzedaje się w USA jak świeże bułeczki, czy tam klasa elitarna, nie? Ale ReZero nie miało takiego szczęścia, bo jak widzimy, tomik 32 wyszedł tylko i wyłącznie w Japonii, Chinach, Korei i Polsce. Nie wiem, czy ktoś jest w stanie to pojąć, że Polska w wypadku nowelki ReZero jest topowym państwem kultury zachodniej. Naprawdę. I żeby nie było, że tylko my się tego podjęliśmy, to na początku chętnych było dość dużo. Tomik pierwszy wyszedł po francusku, włosku, wietnamsku, portugalsku, rosyjsku, hiszpańsku. Angielski tam jest chyba na 20 którymś tomie teraz, tak wolno to wydają. Więc to nie jest problem tylko polskiego rynku. Po prostu wydaje mi się, że polscy czytelnicy, czy tam w ogóle europejscy, zachodni czytelnicy, nie są za bardzo przyzwyczajeni do tego, że kupują jedną książkę w 2000, nie wiem, tam 12 roku i za 30 lat dalej czytają dokładnie tą samą historię, z dokładnie tymi samymi bohaterami. Te tomy stakują, stakują, stakują na tej półce, bo nie są do tego przyzwyczajeni, tak? Powoli już to komiksy się przebiły, tak? One Piece 100 ileś tomów, ludzie normalnie to czytają. <clears throat> Jest to popularne. Ale też trzeba pamiętać, że te oryginalne komiksy europejski czy komiks amerykański nie są długą, ciągnącą się historią, tylko Batman to jest epizodówka, Superman to jest epizodówka. Te wszystkie polskie stare komiksy to były jakieś tytusy, nie tytusy, to były wszystko epizodówki. Nie była to ciągnąca się historia przez 20 ileś tomów. Dlatego po prostu nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Teraz dopiero takie serie książkowe wchodzą, no ale to też ile ma taka seria książek? Nie wiem. No Wiedźmin może ma, ile ma chyba? Z 10 ksiąg? No to 10, a 60, 70? No z obrazkami, no ale i tak. Dlatego powoli ten rynek light novelek nie ma po prostu jak dalej działać w Polsce, bo to jak bardzo sobie takie tytuł akurat Waneko wybrało, po prostu ich trochę za, nie chcę, trochę za daleko mówię, wiem o tym, ale tak trochę Waneko zatłukło tym rynek nowelkowy, bo wszyscy widzą, jak to wolno wydają, czyli się nie sprzedaje. I jeszcze jest takie długie, że muszą to ciągnąć. No i fajnie, żeby sobie teraz powiedziało, nie wiem kto.
Nie wiem, Studio JG uznajmy, <clears throat> bo oni z tymi nowelkami średnio. Że no dobra, w sumie to jest na to hype, Mushoku Tensei wydajemy, lecimy. No i mówią, spoko, no dobra, Mushoku Tensei, 21 tomów. No ale potem jest jakiś tam sequel, który się to też będzie ciągnął następne 10 lat. Wyszedł niedawno pierwszy tom albo drugi już. No i niby mówię, że można nie wydawać, tak? No ale potem powstaną takie sytuacje jak to, nie wiem, chyba z Cardcaptor Sakurą było, że Waneko wydało tylko ten jakby krótki, ośmiotomowy wstęp i wtedy już mogło, wiesz, z czystymi rękami odejść i tego clear carda, który ma ile tam, chyba z 20 ileś tomów, nie wydawać. Więc to jest wszystko strasznie pokomplikowane i dlatego też aktualnie sobie możemy czytać ark, który to jest? Siódmy bodajże, w ReZero i się nie doczekać nigdy, żeby ark ósmy doszedł do końca. Bo jak my mamy teraz, ten tomik będzie 33 wychodził w lutym, <clears throat> no to on kończy ark siódmy. A następnie mamy ark ósmy, który ma znowu 5 tomów. To zakładając, że znowu będzie tryb 8-miesięczny, no bo załóżmy, że się przedłuży znowu, bo pewnie tak będzie, więc załóżmy średnio 10, 10, 20, 30, 40, 50 miesięcy. Są 4 lata na 5 tomów jednego arku nowelki. Trzeba pamiętać, że już cały ark 9 jest gotowy. No będzie do tego momentu gotowy, no teraz nie jest. Chyba że Waneko tak naprawdę się to świetnie sprzedaje, to jest jakaś tajna taktyka marketingowa i jak dojdziemy do końca tego arku, to oni powiedzą, że wracamy do trybu raz na 2 miesiące i akurat mam 19 tom w ręku, pani Lucyna Wawrzyniak będzie teraz tłumaczyła tak szybko. Ale szczerze wątpię, no bo mówię, że nowelki w Polsce to się nie przyjęły zupełnie. Jedynie się sprzedają te jakieś jednotomowe dodatki do popularnych mang, które absolutnie doi na potęgę teraz Waneko i JPF też doiło w swoich momentach. No dobra, no to wydaliśmy Neverlanda, dopierdzielmy 3 nowelki, by dorobić trochę pieniędzy na hypie. To jest przykre, <clears throat> bo poza właśnie wspomnianym Mushoku Tensei to właśnie mamy takie dobre nowelki jak Classroom of the Elite, mamy takie dobre nowelki jak Monogatari. Jest tego naprawdę sporo, jest to naprawdę dobre tytuły, ale po prostu wydaje mi się, że typowy zachodni odbiorca nie jest na to gotowy. Może zachodni, no polski bardziej bym powiedział. Mówię, to, że mamy ReZero w Polsce, jest jakiś cud. Mamy szybciej to wydanie niż ten Stany Zjednoczone czy cały Zachód. Więc ten polski rynek takie już ma swoje przypadłości. No nic, no. Pozostało mi tylko podziękować, jeżeli to ogląda, chociaż wątpię, właściciel tej fajnej strony, Polski Light Novel.
Zatrzymałem w 20 roku. O! No i widzicie, ile wyszło premier ReZero w jednym roku, w 2020. 5 tomów rocznie wyszło. JPF coś tam wydał, Kotori wydało. Prawie w każdym miesiącu było coś. No, fajny news roku. Ale no, mówię wam, to już się raczej nie podniesie, chyba że nagle, mówię, ktoś wyskoczy z tyłka z jakimś Mushoku Tensei i nagle będzie sprzedaż po prostu miliardowa i powiedzą, że dobra, to jest nasza kolejna zabawka. No ale raczej aktualnie pokazują trendy, że się będą raczej w manhwy bawili. No, dobra. Z tej strony był Andzio, taki krótki odcinek o upadku polskiego rynku light novel.